Part sześć. Historyjki Roblox.
Ding dong.
Dzięki, Alex, nie chciałabym być w domu teraz, bo... Czekaj, co on tutaj robi?
A sorry, zapomniałem ci powiedzieć, to mój kumpel Dave.
A wiesz, że ten twój Dave podszedł do mnie na ulicy. A i powiedział, żebym do niego przyszła.
Sorry, maleńka, nie wiedziałem, że masz kloptasia.
Nie nazywaj jej tak, a i jak coś, to Dave zostaje na noc.
Myśli, to i tak lepsze niż bycie w domu. Jakoś wytrzymam.
Może obejrzymy jakiś film?
Spoko.
Spoko.
Oglądają jakiś horror.
trzydzieści minut później.
Ej, Dave, może trochę pójdziesz do sklepu po trok picie?
Spoko.
Muszę ci coś powiedzieć.
Ja tobie też, bo ty mi się podobasz.
Bo ty mi się podobasz.
Ha, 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 ha.
<laughs>
Zaczynają się całować.
W domu Maćka.
Po co jej to mówiłem? Mogłem się domyśleć, że tak będzie, a teraz to na mnie spojrzeć nie potrafi.
W domu Aleksa.
O, mam nadzieję, że w niczym nie przeszkodziłem.
Jestem zmęczona. Nie będzie ci przeszkadzało, jak teraz zasnę?
Oczywiście, że nie.
Laura zasnęła.
Dawaj teraz.
Part sept.